Dzień dobry, witajcie Państwo na CymesKanale. Dziś chciałbym Państwu opowiedzieć o najbardziej bzdurnych, bezsensownych, nielogicznych absur- i absurdalnych konfliktach międzynarodowych na świecie. Od razu chciałbym przeprosić za moją nieumiejętność płynnego mówienia, a i może nie powinienem prowadzić takiego kanału, ale pewne wydarzenia już na świecie doszły do takiego stanu, że powinno się zacząć mówić o, o państwie i o świecie bez żadnej propagandy i bez żadnych ideologicznych mrzonek. A więc zaczynamy. Konflikty takie mimo swojej głupoty potrafią trwać przez całe dziesięciolecia, szkodząc zaangażowanym w nie krajom. Numer jeden. Iran kontra Izrael. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Iranie władzę przejęli islamiści. Natychmiast zerwali stosunki z U S A i Izraelem. Ogłosili się wrogami Izraela i że jak tylko wyprodukują broń jądrową, zetrą Izrael z powierzchni ziemi. Od tego czasu Iran finansuje muzułmańskie organizacje walczące z Izraelem, finansuje antysemicką propagandę. Tylko nikt nie zadaje pytania. Po co? Oto oczywiście fanatyczny muzułmanin powie, że jak będzie zabijał niemuzułmanów, to pójdzie do nieba, a jak niemuzułmanie zabiją jego wraz z ludnością jego kraju, to on razem ze swoimi rodakami pójdzie do nieba i jest to jakieś wytłumaczenie. Jednak przyziemnie myśląc, ten konflikt jest kompletnie nielogiczny. Jeśli spojrzymy na mapę państw, Iran dzielą od Izraela Irak i Syria. Jeśli spojrzymy na mapę narodowości, Iran dzielą od Izraela Arabowie. I mówię tu o narodzie, który gdyby był zjednoczony, byłby supermocarstwem. Iran z Izraelem powinny być sojusznikami. Ale w zamian za to Iran wspiera swojego naturalnego konkurenta. Od czterdziestu dwóch lat irańscy ajatollahowie wydają olbrzymie pieniądze na wspieranie sąsiadujących z Izraelem wrogich Arabów. Przez wpływy Izraela i jego wielkiego sojusznika Ameryki Irańczycy zmagają się z międzynarodowym embargiem, przez które mogą eksportować ropy, gazu i innych towarów tylko, część, tylko na część swoich możliwości. I to po mocno zaniżonych cenach.
A sam Izrael to wielkie mocarstwo mimo swoich bardzo małych rozmiarów. W dodatku ma olbrzymią ilość broni chemicznej i jądrowej. No, te tylko parę dziesiąt głowic, które deklaruje, że ma, można włożyć między bajki. W rzeczywistości Izrael, gdyby tylko chciał, mógłby zetrzeć Iran z powierzchni ziemi. Do tego ma bardzo silny i bezwzględny wywiad. Kilka lat temu izraelski wywiad zabił głównych inżynierów irańskiego programu atomowego. Niedawno wprowadził do irańskiego programu atomowego wirusa komputerowego, który zepsuł Irańczykom wirówki do reaktorów jądrowych. Również niedawno zabił wodza tak zwanej Gwardii Republikańskiej, czyli armii ajatollahów. Przez szaleństwo swojej władzy Irańczycy są biedni i wyizolowani, a mogliby być bogaci i zaprzyjaźnieni ze światem. Ale za to irańska władza ma swoje hobby. Można ją pod tym względem zrównać z nazistowskimi Niemcami. Tyle, że naziści mieli okazję. Numer dwa. Żydzi przeciw chrześcijaństwu. Przez dwa tysiące lat Żydzi przetrwali wśród pogan, chrześcijan i muzułmanów, zachowując swoją religię, tradycję, język i narodowość. Szczególnie zagrożona była religia żydowska wśród chrześcijan i muzułmanów, którzy namawiają innowierców na swoją wiarę. W odpowiedzi Żydzi wyrzucali i wyrzucają ze swojego narodu ludzi, którzy zmienili wiarę. Poza tym wielu Żydów zaangażowało się w zwalczanie i podkopywanie chrześcijaństwa. Jak się patrzy na takich najbardziej zajadłych przeciwników chrześcijaństwa w krajach chrześcijańskich, to często są to Żydzi. Powtarzają swojej młodzieży, że, na, że naokoło mają wszędzie wrogów, którzy tylko czyhają na to, żeby znowu ich zacząć mordować. I tylko można zadać pytanie, po co? Jeśli spojrzymy na mapę Bliskiego Wschodu, zobaczymy, że Izrael jest okrążony z trzech stron przez Arabów, a z czwartej ma morze. Izrael ratuje to, że Arabowie są podzieleni na wiele państw, spośród których cztery sąsiadują z Izraelem. Cztery, pięć lub sześć, zależy jak liczyć. No ale po, powiedzmy, że cztery. Gdyby Arabowie się zjednoczyli, no, o tym już mówiłem. I położenie Izraela zmieniłoby się z fatalnego w tragiczne. Ale, w, ale na Bliskim Wschodzie są nie tylko arabscy muzułmanie. W wielu tamtejszych krajach przetrwały jeszcze inne narodowości. Chociaż niesiona przez islam narodowość arabska je wypiera. Gdyby Żydzi postawili na wspieranie chrześcijaństwa, mieliby na północy naród libański, na północnym wschodzie naród syryjski, na wschodzie naród arabski, a na południowym zachodzie naród koptyjsko-egipski.
A na zachodzie Morze Śródziemne. Nie jeden sąsiedni naród, a cztery. Jest różnica? Jest. Tymczasem Izrael raz po raz bombarduje walczący z islamskimi fanatykami reżim syryjski. W Libanie spokojnie patrzy, jak muzułmańscy Arabowie za zagraniczne pieniądze powoli wybierają, wypierają libańskich chrześcijan. Libańscy chrześcijanie mieli kiedyś nadzieję na sojusz z Izraelem, ale już ją stracili. I obecnie połowa z nich popiera fanatyzm, fanatycznie islamski i fanatycznie antyizraelski Hezbollah. Tymczasem jedyna pokojowa granica kalifatu terrorystycznego, zwącego się jedynym państwem islamskim, była na północnym Synaju. Niestety nie wiem, czy ten kalifat jeszcze tam jest, czy nie, bo obecnie głównie media nie podają nowin, co do których nie wiedzą, jak się do nich odnieść politycznie. Również w Europie zwalczanie chrześcijaństwa przez wielu Żydów szkodzi samym Żydom. W islamizujących się krajach Europy Żydzi nie mogą już chodzić po ulicy, pokazując, kim są. Coraz częściej są bici, coraz częściej podpalane są synagogi. Co w tym czasie robią w Europie działacze żydowscy? Popierają islamizację i ateizację, przeciwdziałając chrześcijaństwu. No, na szczęście nie wszyscy. To, że rabini boją się nawracania na chrześcijaństwo, to normalne, bo to ich interes, tak samo jak szamanów, imanów i różnych innych kapłanów pogańskich. Ale patrząc z punktu widzenia narodu, szkodzą sobie, a nie musieliby. Natomiast tu trzeba też zrobić przytyk do chrześcijaństwa, bo od czasu Soboru Nicejskiego i cesarza Konstantyna nie wypracowało formuły, w której żydowscy chrześcijanie nie mogli zachować by swoją narodowość i tradycję, pozostając Żydami. Numer trzy. Chiny przeciw katolikom. Komunistyczne Chiny z zapałem prześladują na swoim terenie katolików i odłączają ich od jedności z Watykanem. Tyle, że katolików jest ponad miliard trzysta milionów, a obywateli Chin też ponad miliard trzysta milionów. Spójrzcie na statystykę. Przejście na katolicyzm nie osłabiłoby Chin, a wzmocniło. Tyle, że co by na to powiedzieli komunistyczni ideolodzy. Numer cztery. Gruzja kontra Abchazja i Osetia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Gruzja odzyskała niepodległość. Wkrótce po tym, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, wojska rosyjskie wkroczyły do trzech prowincji gruzińskich i wspólnie z miejscowymi powstańcami utworzyły marionetkowe republiki Adżarię, Abchazję i Osetię Południową.
Tak rozpoczął się trwający już prawie trzydzieści lat konflikt między Gruzją a dwoma malutkimi krajami. Dwoma, bo ostatecznie w dwa tysiące czwartym roku zamieszkała przez Gruzinów Adżaria wróciła do Gruzji. Gruzja jest przytłaczająco silniejsza od Abchazji i Osetii Południowej. Chętnie by je odzyskała, ale Abchazji i Osetii Południowej pilnuje Rosja i ona jest przytłaczająco silniejsza od Gruzji. Gruzja uznaje Abchazję i Osetię Południową jako swoje separatyzowane prowincje. Dzięki jej zabiegom dyplomatycznym prawie żadne państwo na świecie prócz Rosji nie uznało państwowości abchaskiej i południowo-osetyńskiej. Gruzini uważają, że im zabrano tę ziemię, a Abchazowie i Osetyńcy wskazują, że są całkiem innymi narodami niż Gruzini. Sami znamy to z własnej historii, kiedy sto osiemdziesiąt lat temu Niemcy i Rosjanie nie mogli zaakceptować tego, że pomiędzy nim, nimi odzyskała niepodległość Polska. Słuchając Gruzji można dojść do wniosku, że jest to konflikt nie do pokojowego rozwiązania. Ale już, ale jeśli się nad tym zastanowić, to jest on bzdurny. Przez upór Gruzinów to Rosjanie gwarantują Abchazji i Osetii Południowej trwanie. Właściwie to nieuznawanie przez świat jest Rosji na rękę. Gdyby Gruzja je uznała, mogłaby dokonać odwrócenia sojuszu i zdobyć ich przyjaźń przeciw Rosji, szczególnie przyjaźń Osetii, której północna część jest w granicach Rosji. Do tego Gruzja odsunęłaby wojsko rosyjskie na dwóch dużych odcinkach od swojej granicy i pobudziłaby sąsiedzki handel międzynarodowy. Same plusy, ale niestety nie pozwala na to nacjonalistyczne zacietrzewienie Gruzinów. Numer piąty. Rosja kontra Japonia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wraz z klęską Japonii w drugiej wojnie światowej Rosjanie zajęli należące dotąd do Japonii Wyspy Kurylskie. Południowa część archipelagu miała być okupowana tylko czasowo, ale jak już Rosjanie zajęli, to uznali, że to już ich. Stąd Japonia nie uznaje do dziś utraty południowych Kuryli. Dodatkowo spory są o to, ile jest tych południowych Kuryli. Prezydenci Putin i Jelcyn proponowali nawet oddanie dwóch najbliższych Japonii wysp. Ale Japonia się nie zgodziła, bo oświadczyła, że należy jej się jeszcze kilka i zajęła stanowisko, że wszystko albo nic. Tymczasem Rosja mogłaby łatwo zakończyć konflikt na swoją korzyść. Wystarczyłoby oddać te wyspy tamtejszej rdzennej ludności, czyli Ajnom, i zrobić tam dla nich autonomię. Rosja ogłosiłaby się obrońcą miejscowej ludności i unieważniłaby moralne roszczenia japońskie, a do tego jeszcze zarobiłaby na zasiedleniu tego terenu przez Ajnów, którzy z powodu japońskiego wychowania pewnie uczyniliby te wyspy najlepiej funkcjonującym kawałkiem Rosji.
No ale co obchodzą Rosję jacyś tam Ajnowie, których została garstka. Z drugiej strony Japonia powinna szybko wziąć, co jej dają, bo może nie zyskać nic. To były najbardziej bzdurne konflikty międzynarodowe na świecie. I tak, yy, przedstawiłem tutaj takie konflikty po to, żebyście mogli spojrzeć, jak prowadzona jest polityka polska i może dojść do jakichś wniosków. Dziękuję, do widzenia Państwu.